Teraz tutaj z wykorzystaniem mojej bluzeczki przygotowałem miejsce na garnku. Ona będzie służyła jako filtr. Zaraz wleję zawartość wymiksowanego kwaszu ze spirytusem. Zobaczymy, jak to się będzie, co tutaj się będzie dziać. Mam nadzieję, że to jakoś tam ścieka. Na dnie trochę zostało, ale ja zaraz jeszcze zrobię dolewkę, zrobię powtórkę tej operacji. Teraz będę mieszać. O. Mam wrażenie, że to się jakoś tam przedostaje. Tak, bo robi się coraz gęstsze. Przerwę nagranie.